Witam Was serdecznie na moim filmie. I dzisiaj nie z obbi, nie skacz na czerwone. I zapraszam do oglądania, ale jeszcze nie zapomnijcie dać łapeczkę w górę i subika na moim kanale. Ten, dobra, lecimy. Nie skacz na czerwone, no dobra. I tutaj musimy... I tutaj ogólnie gram w tę grę, ale mówię, dobra, to sobie nagramy dzisiaj i wstawimy na filmik. Dobrze, tutaj cyk. Tu jest tylko czerwony. Bo tak, dobra, już się przestraszyłam. Ej, ogólnie nie ma dzisiaj ze mną ani Mai, albo ani Mijasia, albo w ogóle Laurem. Bo po prostu nie mam. Dobra, przechodzimy tutaj, cyk, cyk. I też piszcie w komentarzach, jaką grę um, fajną znaleź znaleźliście, to oczywiście zagramy w tę grę. Naprawdę. Że jakaś fajna tam będzie, czy coś. Idziemy blejak tutaj. Cyk, cyk. Nie wiem, że to jest czerwony już. Dobra, to idę sobie tą stroną. Ym, I też wpadajcie na kanał Michan Game. Też tam wstawia dużo filmów i na Paulinkę. Na Paulinkę. Podłoga Boże zero dwa. Już mi się wszystko myli dzisiaj. Mm. Jezus Maria. Więc tak. Przechodzimy jeszcze. I też słuchajcie, żebyście nie pisali w komentarzach, czy mi dodasz, czy mi dodasz, czy mi dodasz, bo was nie dodam. No niestety was nie dodam, bo wiecie dlaczego? Bo usuwam osoby. No bo wiecie, że może coś się wkraść, tak w ogóle, więc ja nie dodaję nikogo. No. Dobra, to na razie obby łatwe. Już mamy dwadzieścia osiem, a mamy wykonane pięćdziesiąt jeden, to więc szybko to, Boże, szybko to idzie.
I jakbyście się pytali, gdzie taką bluzeczkę Friends ym, kupiłem, to ym, taki jest typek na TikToku po prostu i tam ten, to więc ja tego, słuchajcie, nie stworzyłam w ogóle, nie wiem, ale jakiś typek to stworzył i sobie od niego po prostu kupiłam. Więc tak. Dobra. Te obby na razie jest bardzo łatwe. Mamy trzydzieści trzy. Ogólnie. Dobra, zaraz będziemy. Ale nie wiem, czy jak dojdziemy, to nie będzie do kolejnego etapu. No ale no nie wiem, no. No zobaczymy. Czy będzie do kolejnego etapu, czy nie. No Boże, wyskakuje mi coś tutaj. Chyba nie wiem, czy tam różowe, czy czerwone. Ale nie wnikajmy. Słuchajcie, zobaczymy, gdzie jest koniec. O, tam, zobaczcie, jest koniec. To się zaczęło od tam, no to jest króciutkie bardzo. Myślałam, że będzie dłuższe. Ale dobra. Szkoda, że tu nie da się przyspieszyć. Nie ma to w ogóle. Czasem w ogóle nie ma czerwonego. No to tutaj jest, nie, nie ma. Tak. Dobra, zaraz będziemy. Tutaj jest czerwony. Aha. To co my mamy z tym zrobić? Słuchajcie. Przes- Dobra, przesko- przeskoczyłam. W ogóle nie wiedziałam, co na początku mam zrobić. I słuchajcie, jak będzie, dajmy tysiąc łapeczek w górę, to zagramy taką fajną, bardzo fajną grę. Albo nie, jak będzie tysiąc, słuchajcie, jesteśmy. I w ogóle to pięć minut przeszliśmy to. To jest pewnie film będzie grał. Boże, jaki grał to w ogóle? Trwał pięć minut też. I w ogóle coś się tutaj nie załapało. Gdzie jestem, to chcę też tu tak szybko chodzić. No i co? O, to nic nie trzeba dobrze.
Dobra, słuchajcie. A to jest. Słuchajcie, kończymy odcinek. No, przykro mi bardzo, że jest taki długi. No, chciałam, żeby jeszcze był dłuższy. No, ale no to. Więc bye!